Z okazji dwudziestopięciolecia naszej firmy stwierdziliśmy, że zorganizujemy siódmy kongres implantoprotetyczny. Zaprosiliśmy naszych klientów, nie tylko lekarzy, ale również techników, z którymi współpracujemy od dwudziestu pięciu lat.
Tematyka kongresu była bardzo szeroka, ale głównym tematem, tematem wiodącym była implantologia cyfrowa.
Miałem przyjemność ten kongres otwierać. Moja prezentacja dotyczyła wielu aspektów implantoprotetycznych, które warunkują sukces implantologiczny.
Siódmy kongres bego Semados. Implantoprotetyczny zbiega się, zbiegł się z dwudziestą piątą rocznicą działalności firmy denon Dental. Kapitalne wydarzenie, przede wszystkim fantastyczny wieczór w Teatrze Sabat, Rewia Musical.
Dziękujemy Państwu za zaufanie, którym do tej pory nas Państwo obdarzacie.
Dziękujemy Radzie Naukowej, dziękujemy naszym partnerom. Głównie dziękujemy oczywiście wszystkim uczestnikom, bo to bez nich nie byłoby i kongresu, nie byłoby firmy.